Rozkwitały pąki białych róż. Wróć, Jasieńku, z tej wojenki już. Wróć, ucałuj jak za dawnych lat. Dam ci za to róży najpiękniejszy kwiat. Wróć, ucałuj jak za dawnych lat. Dam ci za to róży najpiękniejszy kwiat.
Kładłam ci ja, idącemu w bój, białą różę na karabin twój. Nimżeś odszedł, Jasiuleńku, stąd, nimżeś próg przestąpił, kwiat na ziemi zwiądł. Nimżeś odszedł, Jasiuleńku, stąd, nimżeś próg przestąpił, kwiat na ziemi zwiądł.
Gdzie jesteś, Jaśku? Gdzie się twa dusza ukrywa? Co ze mną będzie, ja nieszczęśliwa? Łzy moje płyną na wzgardę światu, gdy plotę z wolnej róży zwoje. Wszystko usycha, wszystko, co moje.
Jasieńkowi nic nie trzeba już. Wokół kwitną pąki białych róż. Tam pod jarem, gdzie w wojence padł, wyrósł na mogile białej róży kwiat. Tam pod jarem, gdzie w wojence padł, wyrósł na mogile białej róży kwiat.
Przyszedł taki czas. Dopiero na początku dwudziestego wieku. Czas, który do historii przeszedł pod nazwą pierwszej wojny światowej. Skłócone państwa zaborcze walczyły ze sobą. Walki między zaborcami dawały nam szansę na odzyskanie niepodległości. jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku zakończyła się pierwsza wojna światowa. Powstała sytuacja niezwykła. Wszyscy trzej zaborcy przegrali wojnę. Nie byli w stanie przeszkodzić w odrodzeniu państwa polskiego. Polacy potrafili wykorzystać szansę, którą stworzyła historia. W październiku tysiąc dziewięćset osiemnastego roku rozpoczął się proces wyzwalania ziem ojczystych spod obcej przemocy. Powstało kilka ośrodków władzy. Potrzebny był człowiek, który potrafiłby je zjednoczyć. Taką postacią okazał się Józef Piłsudski. jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku przejął władzę nad wojskiem i został naczelnikiem państwa.
Wstali strzelcy, legioniści, na twe zawołanie. Dziś zwycięstwo nam się ziści. Polska zmartwychwstanie. Marsz, marsz, Piłsudski, prowadź na bój krwawy. Za twoim przewodem wejdziem do Warszawy.